Dzień dobry, bardzo, albo dobry wieczór. <laughs> Serdecznie witam wszystkich na moim kanale Wróżka Ada. I chciałam zaprosić osoby urodzone w znaku wodnika na czytanie na grudzień tego roku. Ja wiem, że grudzień się zaczął już i trwa, ale takie czytanie zawsze można obejrzeć jeszcze, jeszcze w styczniu. Zatem dla Was, drogie wodniki, za chwileczkę będzie ten przekaz od kart tarota, od kart wyroczni. A zanim przejdę, to chciałam bardzo gorąco podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze. Bardzo mi jest miło, że reagujecie, że, że komentujecie, piszecie różne rzeczy. Naprawdę sprawia mi to ogromną przyjemność i proszę o więcej. Przypominam też, że jest to czytanie ogólne, więc nie każda osoba tutaj znajdzie wszystko dla siebie. Tym się proszę nie przejmować, brać to, co rezonuje, to, co pasuje do Waszego życia, resztę zostawić, nie przejmować się. A gdyby ktoś chciał takie osobiste czytanie, pytania do kart, to zapraszam serdecznie do kontaktu, a dane kontaktowe są zawsze w opisie filmu. Dla tych, którzy tutaj są pierwszy raz być może na tym kanale, to przedstawię się krótko. Mogę powiedzieć, że jestem wróżką z pasji, bo tą, ta pasja trwa u mnie już od ponad dwudziestu lat. Zajmuję się też duchowością, zajmuję się pracą z energiami, oczywiście wróżeniem z kart, chociaż to słowo wróżenie to nie jest do końca takie adekwatne. Czytam karty, tak one do mnie mówią. No i to, to bycie wróżką czy wiedźmą splata się u mnie przez wiele lat, bo mam z kolei zawodowo ponad trzydzieści lat stażu pracy i z wykształcenia jestem psychologiem. Zatem ja patrzę tak na te karty i na to, co one mówią do mnie w sposób, no, łączę po prostu tę duchowość z wiedzą i praktyką, którą mam. Mam nadzieję, że to jest tylko z korzyścią dla Was. No i już, drogie wodniki, bo za dużo tutaj przynudzam, więc już dla Was oczyszczam teren, żeby się tutaj nam pięknie energie pojawiały, takie właściwe, żeby nie było czegoś, co mogłoby zakłócić to czytanie, bo to ma być dla Waszego najwyższego dobra. Dla Waszego najwyższego dobra to czytanie, więc sobie tutaj wszyściutko oczyścimy ładnie. I już przechodzę dla Was, drogie wodniki, jakie kierunki, jakie tendencje mogą się u Was pojawiać w grudniu.
Proszę o informacje dla osób urodzonych w znaku wodnika na grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jakie kierunki, jakie perspektywy, co tu się może pojawić dla wodników w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. I zobaczmy. Coś się będzie Wam tutaj szybko działo, coś szybko pójdzie. Tylko co? A tu mamy jeszcze, że coś tu, hmm, takie, wiecie co, to tak wygląda, to tak wygląda, jakbyście mieli ten grudzień taki trochę podzielony, że z jednej strony będzie jakiś tutaj duży ruch w interesie, czyli dużo się będzie działo, może być dużo różnych wydarzeń, ale i, i to może być przez cały grudzień, nie? Ale wy tutaj albo tego będzie za dużo i będziecie mieć potrzebę wyciszenia się, po prostu zakopania się gdzieś tam we własnym gniazdku i przeczekania tego momentu, kiedy ten nawał jakichś wydarzeń przeleci po prostu nad waszą głową, tak jak ten koń, bo to, to może dotyczyć zwłaszcza osób wysoko wrażliwych, dla których taki czas jak grudzień, kiedy ludzie po prostu szaleją, święta to jakby było, nie wiem, koniec świata i różne takie. Więc wielu ludzi po prostu ma, ma dosyć i się wycofuje, tak? Nawet nie chcą za bardzo mieć kontaktów z innymi, ba nawet planują święta bez, bez nikogo, żeby sobie tylko odpocząć od tego właśnie całego zgiełku, zamieszania, tego pędu, tego speedu, tego, tego co się tutaj będzie działo, no bo się będzie działo, tak? I Wy możecie, drogie wodniki, zbudować coś, ale na jakichś trwał-, trudnych podstawach. Będziecie coś budować na jakichś trudnych podstawach, ale to y, dacie temu radę, tylko że no, byłoby lepiej, gdyby tu była żyzna ziemia, nie? Ale jednak Wy mimo wszystko y, jakoś tak zrobicie, że, y, że to drzewo Wam tutaj będzie rosło, mimo tego, że trudne będą jakieś tutaj warunki do tego, czyli może będzie jakieś przedsięwzięcie, które, które będzie napotykało na przeszkody, ale Wy i tak sobie poradzicie, albo to będzie jakaś relacja, która będzie trudna, czy jest trudna, ale Będziecie umiały wodniki tę relację mimo wszystko ożywić, żeby ona jednak żyła, żeby była ciągle świeża i ciągle taka soczysta po prostu. Zobaczymy, jak to będzie. Może najpierw zobaczymy, jak to będzie w finansach, tak? Praca, finanse, materia. Materia to ja tutaj mam na myśli właśnie sprawy domowe, mam na myśli um, sprawy takie okołodomowe, co trzeba załatwić, co trzeba kupić, co trzeba zrobić, gdzie co wysłać, komu, komu co tam pomóc, ale też właśnie praca i finanse. Dla e, wodników na grudzień praca, finanse, materia. Praca, finanse, materia dla wodników na grudzień, dla najwyższego dobra wszystkich oglądających. Ciutkę sobie to tutaj przesunę. Pustelnik, no właśnie, ten pustelnik tutaj się pojawia. Dwój, dwójka pentakli, dziesiątka pentakli. Fajne macie karty, wiecie? O, bardzo fajne. I świat się pojawił, i paź buław. Jeżeli chodzi o sprawy materialne, to tutaj i związane z pracą, czy też w ogóle z, ze sprawami takimi życiowymi, to tutaj widzę dwie wersje. Albo, albo Wy dostaniecie jakąś ofertę i trzeba się będzie douczyć, czyli trzeba będzie podjąć decyzję, czy brać tę pracę, czy nie. I to trzeba będzie w miarę szybko, bo tutaj ktoś będzie naciskał, żeby podjąć decyzję, bo tutaj z tego mogą być ładne pieniądze, ale warunkiem jest doszkolenie się jakieś. To nie musi trwać, słuchajcie, pół roku. To, to może być jakiś kurs bardzo szybki, jakieś szybkie przeszkolenie, żeby móc podjąć decyzję, czy ja to biorę, czy ja to nie biorę, tak? Czy ja to w ogóle dźwignę, dlatego że tutaj, zobaczcie, ten mężczyzna, taki trochę klaun może, on stoi na jednej nodze. To nie jest pozycja taka stabilna, bo on się w każdej chwili może przewrócić, więc gdyby wziął ten drugi denar i stanął po prostu, czyli jakby tak się ugruntował, że to i to biorę, no to wtedy jego sytuacja byłaby rzeczywiście bardzo stabilna.
Ale tutaj też może być tak, że Wy sobie jakby bez tego, tej interpretacji dotyczącej tam szkolenia, czy warsztatów, czy przeszkolenia, to karta pustelnika mówi o tym, że Wy się możecie też, i o tym tutaj też karta ta mówi, że Wy się możecie w grudniu bardzo mocno zastanawiać nad właśnie dalszym rozwojem swojej kariery zawodowej, że co tu zrobić, tak? Czy przyjąć coś, czy odrzucić, <clears throat> czy zmienić, czy jeszcze poczekać, bo coś tu się będzie do Was, coś, coś tutaj będzie do Was szło, jakaś y, propozycja i to bardzo szybko to się pojawi w tym grudniu. Może już macie taką y, propozycję. Wasza sytuacja jest dobra i to jeżeli nawet byście wzięli tę y, drugą ofertę jako drugą albo jako równoważną, czyli zamienilibyście pracę jedną na drugą, to y, może nie być łatwo, y, no bo to jednak jest zmiana, ale tutaj da się, da się tutaj zbudować coś fajnego. Tym bardziej, że masz tutaj, drogi wodniku, kartę świata, który mówi o tym, że z jednej strony może mówić o tym, że ta oferta pracy to może być jakieś spełnienie Twoich marzeń, że to jest po prostu super to i Ty z nową energią działasz. To jest jedna interpretacja, a druga interpretacja to jest taka, że dzięki tej ofercie, czy mm, dzięki tym, właściwie bardziej dzięki tym przemyśleniom na temat tego, czy ja sobie poradzę, czy nie, czyli to jest, to jest cały czas takie praca z przekonaniami, bo czasami my albo zawyżamy, albo zaniżamy nasze kompetencje. Oczywiście, że jest też tak, że wiemy, jaką mamy swoją wartość, co potrafimy, co umiemy, ale są też ludzie, którzy potrafią bardzo wiele, a zaniżają tę swoją wartość, te swoje umiejętności. I, a inni z kolei niewiele wiedzą, a po prostu pchają się, że tak powiem, na świecznik i niewiele umiejąc. Natomiast tutaj może być taka sytuacja, że Ty wyjdziesz z jakiegoś takiego kokonu przekonań, że Ty nie możesz i tutaj ten kokon pęknie. Ty po prostu stwierdzisz, dzięki, albo dzięki temu, że się czegoś nauczysz, albo że przemyślisz, albo jedno i drugie, że Ty możesz zacząć działać. I rzeczywiście budować tutaj, no budować jakąś ścieżkę kariery, czy też załatwiać jakieś sprawy domowe, czy okołodomowe, bo stwierdzisz, że dasz radę, że dźwigniesz to, że na przykład starczy Ci jakąś inwestycję pieniędzy, albo możesz sobie tam pozwolić na to, żeby, nie wiem, kupić sobie coś do domu, co jest na przykład potrzebne.
I tym bardziej na przykład, jeżeli to, to będzie, nawet jeżeli by to miało być jakieś zlecenie, to nie bój się tego, bo tutaj też jest taka, taki sygnał, że Ty możesz mieć obawy. Ale te obawy nie dotyczą samej pracy, tylko Ciebie samego, wodniku, bo w ogóle wodnik jest przecież powietrznym znakiem, więc Wy bardzo dużo myślicie, dużo jesteście tacy często introwertywni, czyli gdzieś ma, mocno gdzieś tam w środku siedzicie, ale to też jest pożywka często, jeżeli otoczenie Wam daje niewłaściwe komunikaty zwrotne, to często jest to pożywka do tego, że poczucie wartości macie albo niestabilne, albo zaniżone, więc tutaj otwórz się, wodniku, na coś, bo coś do Ciebie idzie. Oczywiście przemyśl sobie, jeżeli potrzebujesz chwilę czasu, to daj sobie ten czas, tylko też powiedz o tym, te, jeżeli to miałoby być jakaś umowa i żeby ten ktoś, kto Ci tę, tę propozycję daje, żeby wiedział, tak, że Ty na przykład po, proszę mi dać dwa dni albo trzy dni, ja się zastanowię, dam odpowiedź. I wtedy jest sprawa jasna, tak, bo jeżeli nie powiesz nic, no to ten ktoś może pomyśleć, że jesteś w ogóle niezainteresowany tym, tym wszystkim. Natomiast idzie tutaj do Ciebie coś dobrego, jakaś pozytywna zmiana i to ta zmiana do, będzie dotyczyła zarówno spraw materialnych i finansowych. Tutaj będzie na pewno stabilizacja materialna, ale też Ty jako, jako człowiek, jako, nie wiem, pracownik, jako gospodarz domu, ojciec rodziny, czy tam matka rodziny, zmienisz jakieś swoje przekonania w grudniu, tak pozytywnie zmienisz. Tego Ci z całego serca życzę, drogi wodniku. Dobrze, to teraz przejdziemy do spraw uczuciowych u wodników, ale sobie tutaj oczyścimy jeszcze po tym czytaniu finansowo-materialnym. Oczyścimy sobie tutaj troszkę. Dobra. I zapytam teraz kart w Waszym imieniu, drogie wodniki, co to może do Was przyjść w sferze emocji, uczuć, relacji z innymi osobami, nie tylko tych takich relacji najbliższych, ale, ale w ogóle relacji z różnymi osobami, z którymi się stykacie, bo to też przecież jest życie, nie? Co w uczuciach, co w relacjach, co w emocjach u wodników w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dla najwyższego dobra wszystkich oglądających.
Czwórka buław, to już jest dobrze. Sprawiedliwość. Słońce. Także wszystko będzie dobrze. To już mogę przestać kłaść karty. Nie no, żartuję. Paź mieczy. Też bardzo fajna energia. Bardzo fajna. I szóstka kielichów. Wiecie co? Macie bardzo tutaj fajne czytanie, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe i relacyjne, bo takim chyba najważniejszym elementem, znaczy najważniejszym elementem to jest to słońce, które się tutaj pojawiło. I to słońce Wam będzie przyświecało nie tylko w grudniu, bo ono, karty z arkanów wielkich, czyli z tej części tarota, do których należą na przykład właśnie sprawiedliwość, słońce, czyli te karty takie, które mają takie swoje nazwy specjalne, to one pokazują tendencje, one pokazują jakiś proces, który się dzieje, więc jeżeli jesteś w jakimś momencie swojego życia, w którym potrzebujesz spojrzenia, spojrzenia po prostu na swoje życie uczuciowe, czy na relacje swoje w sposób taki szczery i prawdziwy, to to jest właśnie ten czas. I zrób to, nie bój się tego, dlatego że jak sobie tak przepatrzysz, przejrzysz te, te swoje relacje, czy z tymi osobami najbliższymi, czy też z tymi osobami, które gdzieś tam są w twoim, w, w orbicie twoich znajomości, czy też przyjaźni, czy też w rodzinie, to może się okazać, że tutaj trzeba dokonać jakiś korekt, w sensie takim, że możesz sobie coś uświadomić, jakieś oświecenie może na ciebie po prostu przyjść. I to może być oświecenie in plus i raczej wygląda mi na to, że to jest pozytywne. Bo na przykład możesz sobie nie zdawać sprawy z tego, jakim jesteś szczęściarzem, wodniku, że masz wokół siebie bardzo dużo cudownych osób, które chcą dla ciebie dobrze. Ty na przykład możesz siedzieć gdzieś tam w swojej pieczarze i przeżywać coś i mieć takie poczucie, że zupełnie no jest to, to życie po prostu idzie jak po grudzie i no, yy, no czujesz się biedny, samotny i w ogóle, tak to mogę ująć. Ale spójrz, spójrz dookoła siebie i spójrz sobie też w oczy bardzo wyraźnie I tak z obiektywizmem. Ile Ty robisz dla innych, tak? Co Ty robisz, żeby na przykład podtrzymywać relacje rodzinne, czy też relacje przyjacielskie? Czy to nie jest przypadkiem tak, że Ty gdzieś tam siedzisz na tej swojej skale i w ogóle czy tam w tej pieczarze i no jakoś mało z siebie dajesz, a tutaj ci ludzie na Ciebie czekają, więc jak Ty sobie to uświadomisz, że ruch należy do Ciebie, Ty musisz tutaj podjąć pewne kroki i to w miarę szybko, to okaże się, że ten grudzień będzie dla Ciebie czasem rodzinnym, naprawdę bardzo rodzinnym, takim bardzo pełnym ciepła, radości. Właśnie te święta, jeżeli nie lubisz świąt, bo są tacy ludzie, którzy po prostu mówią, że są tak zmęczeni, że jak myślą o świętach, o tym gotowaniu, o tych ludziach, o tym wszystkim, to mają serdecznie dość i wolą jechać, nie wiem, na Majorkę albo na Hel i, i po prostu no, udawać, że ich nie ma, tak? Możesz być takim człowiekiem. Być może Ciebie to akurat to czytanie nie dotyczy, bo Ty pojedziesz właśnie na ten Hel, tak? Ale y, to czytanie dotyczy tych osób, które y, powinny się przełamać y, w grudniu, żeby doświadczyć tego rodzinnego ciepła. Nawet jeżeli to, bo jest rodzina, wiecie, rodzina krwi, więzy krwi, ale często bywa tak, często, nieczęsto, no bywa tak w życiu po prostu, że mamy tę rodzinę z wyboru, czyli te osoby, które nie są z nami spokrewnione, ale tworzą taką grupę, którą możemy w zasadzie nazwać rodziną, czyli to jest partner, partnerka, przyjaciele najbliżsi. Więc y, to jest czas próby dla Ciebie, drogi wodniku, czy Ty się odważysz przyjąć, przyjąć to całe ciepło, tę całą miłość, tę całą radość, która do Ciebie może przyjść, ale pod warunkiem, że wyjdziesz ze swojej pieczary. Tak Ci to tutaj powiem, drogi wodniku. Dobrze, no to teraz zobaczmy jeszcze, co Wam na koniec powiedzą karty wyroczni jako takie przesłanie i podsumowanie. Proszę o przesłanie, podsumowanie dla wodników na grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No właśnie. Wzmocnij swoje światło. Oświecaj świat swoim światłem. Ludzie czekają na Ciebie, na Twoje światło, na Twoją obecność. Twoje światło to jest, tutaj jest pokazane czakrami. Tutaj chodzi o to, żeby mieć to zakotwiczenie właśnie w jakiejś rodzinie. Mówię w jakiejś, bo to bywa czasami różnie. Czasami są single, którzy myślą, że są sami, ale Na przykład no, mają chociaż jednego przyjaciela czy przyjaciółkę, takiego kogoś, kogo mogą nazwać rodziną i na przykład mogą się spotkać, stworzyć coś w rodzaju domu, więc mają te podstawy, ale tutaj też jest czakra serca pokazana, tak trochę od tyłu, no ale jest. I ona mówi o tym, żebyś to serce otworzył, bo tutaj do Ciebie idzie dużo, dużo, dużo miłości. Tak samo tu, jeżeli chodzi o te sprawy zawodowe i, i finansowe, to jeżeli Ty sobie przemyślisz jakieś kwestie właściwie, drogi wodniku, jeżeli przełamiesz swoje stereotypy, swoje schematy myślenia i pójdziesz za głosem serca, żeby coś wybrać, co, co, co spełni Twoje marzenia po prostu, no to będzie okej i pokażesz to swoje światło, pokażesz, że Ty potrafisz, że Ty umiesz. Tylko jest kwestia tego, że Ty masz świecić swoim światłem, czyli musisz zmienić sposób myślenia. I to jest do tej części dotyczącej spraw zawodowych, jak i do tej części dotyczącej spraw uczuciowo-relacyjnych. Podsumowując, wodniku, zajmij się, zajmij się tym, żebyś lepiej myślał o sobie, żebyś łatwiej otwierał się na innych i żebyś dał sobie szansę, zarówno zawodową, jak i relacyjną, ale musisz sam sobie to uświadomić. Uświadomić, spojrzeć prawdzie w oczy, sobie patrzeć w oczy, dowiedzieć się, co cię blokuje na przykład w jakichś sytuacjach. Ale ty masz to światło i oświecaj świat swoim światłem, drogi wodniku. Jesteś mądrą osobą, kreatywną, inteligentną, komunikatywną. Niech inni czerpią radość z kontaktu z tobą, zwłaszcza w grudniu. Serdecznie Was pozdrawiam.